E, Dzisiaj pokażę Wam poradnik, e, jak zainstalować gry, które są we Szwecji. Gry ze Szwecji. To więc wpisujecie e, Tunnel Bear i to instalujecie, potem dajecie tam Sweden, nie? No i potem sobie wchodzicie potem e, w sklep Play, wpisujecie Clash Quest, instalujecie, bo tu wam się pokazuję. E, Ja to już mam zainstalowane i sobie trochę pograłem. Jak chcecie jeszcze Clash mi, mi, Mini, to wpisujecie Clash mi, Mini, a jak nie umiecie tego znaleźć, to wpisujecie sobie Clash Royale i wchodzicie, jak tam macie już zrobione, nie? To klikacie Clash Royale i macie to i to. Jeszcze mamy Ever Dal, którą jeszcze w to nie grałem, może kiedyś tam zagramy. Zagram sam. No i ja teraz tutaj mam live'a na TikToku, to moja nazwa będzie w opisie na TikToku. I zostawcie suba, lajka, no i followa na TikToku. Więc na razie. Dobra.